KlopBabcia. Siedzimy sobie z Klopdziadkiem w domu, bo dzieciom i staruszkom nie wolno wychodzić. I to nas równa, to znaczy jesteśmy podobni, to są podobieństwa. My, staruszki i dzieci. Ale ja nie o tym chciałam. Zacznę od innej sprawy. Ci, którzy znają mnie dłużej, wiedzą, że mam aniołka z mydlaczka, takiego aniołka z mydlaczka, którego zmydlałam w wielu akwenach, w morzach, oceanach i w kałużach. I on podobno jest z mydła, ale jakoś tak się nie zmydlił całkiem, bo tylko rysy twarzy mu takie troszeczkę się rozmydliły, ale generalnie jest całkiem cały. No więc teraz zmydlę go. Nie pokażę Wam tego, bo nie mogę. Będę go zmydlać, ponieważ wiecie, że trzeba myć ręce. Trzeba myć ręce mydłem. Tak mówią. A nie żelami. No ale dobra, to tak na marginesie, bo temat jest aktualny. I w aktualnym temacie, ponieważ siedzę w domu, no to oglądam telewizję. Normalnie nie oglądam telewizji. Jak był czas normalny, to ja telewizji w ogóle nie oglądam, bo jej nie znoszę. Tylko Klopdziadek ogląda telewizję. No więc oglądam reklamy. Chcąc, nie chcąc, oglądam reklamy. O Boże, a co tam jest w tych reklamach? Na przykład namawiają nas do testowania pożyczki, kupowania sterydów donosowych, kupowania aut. Bardzo fajnie. Kupowania produktów do stylizacji włosów. No ja to przede wszystkim te produkty do stylizacji włosów dla mnie będą najlepsze. Kupowania bulionu w słoiku <laughs> oraz kropli do suchych i zmęczonych oczu. Tak wybrałam sobie ten. Zawsze uważałam, że reklamy są głupie. Ogłupiają, wciskając nam produkty, których w ogóle nie potrzebujemy, tylko po to, żebyśmy je sobie kupili. Ale niektórzy wierzą reklamom. Tak, to tutaj mam coś takiego.
Glass look. Skóra gładka i lśniąca niczym szkło. <laughs> Chcielibyście mieć skórę jak szkło? <laughs> No nie wiem, bo ja nie. Także trzymajcie się, robaczki, nie dajcie się wirusowi. Nie dajcie się. Siedźcie w domach i pamiętajcie o KlopBabci.